And three auxiliary limbs.
More legs than a fucking spider.
Kino science fiction zawsze snuło wizję przyszłości. Czasami optymistyczne, czasami dystopijne, a czasami takie, w których ludzkość ginie w najbardziej widowiskowy sposób, jaki tylko można sobie wyobrazić.
Kill all humans. Must kill all humans.
Film Hardware Richarda Stanleya z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku podchodzi do tych kwestii z subtelnością nie słonia, a wręcz czołgu w sklepie z porcelaną. I to do tego czołgu kierowanego przez Iggy Popa i Lemmy'ego z Motorhead, bo tak obaj panowie pojawiają się w tym filmie. Tak więc witajcie w Hardware, cyberpunkowym horrorze sci-fi łączącym mroczną przyszłość z brutalnością i industrialną estetyką.
As for the good news, there is no fucking good news!
To zarazem produkcja wyjątkowa w kanonie niskobudżetowych filmów, ponieważ operuje ona na wielu poziomach. Na samej powierzchni mamy klasyczną opowieść o przetrwaniu, gdzie bohaterowie walczą z technologicznym monstrum.
Fasten your seatbelts. It's going to be a bumpy night.
Jeśli kiedykolwiek pomyślałeś, że podarowanie dziewczynie kawałka dziwnego złomu to świetny pomysł na prezent, Hardware szybko wyprowadzi cię z błędu. Główny bohater, Moses Baxter, kupuje na czarnym rynku fragmenty robota Mark trzynaście i wręcza je swojej dziewczynie Jill, artystce tworzącej rzeźby ze złomu. Niestety okazuje się, że ten upominek to nie tylko estetyczna bryła metalu, ale w pełni funkcjonalny android bojowy zaprogramowany do eksterminacji ludzkości.
Program zapisu. Wszystko, co ludzkie, psuje się i jest niedoskonałe.
Początkowo Jill nieświadomie włącza go do swojej sztuki, ale gdy robot zaczyna się regenerować i przejmuje kontrolę nad jej mieszkaniem, sytuacja zamienia się w prawdziwy koszmar. Zamknięta w klaustrofobicznym, futurystycznym apartamencie, dziewczyna musi walczyć o przetrwanie wśród metalowych ruin swojego życia.
We're friends to the end, remember?
This is the end, friend.
W jednej ze scen Mo sięga po Biblię i trafia na fragment Ewangelii Marka, świętego Marka, trzynaście dwadzieścia, która brzmi: No flesh shall be spared. Żadne ciało nie zostanie oszczędzone. I to nie przypadek. Mark trzynaście nie jest tylko kolejnym zabójczym androidem. To technologiczna wersja biblijnej zagłady, narzędzie rządowe zaprojektowane do masowej eksterminacji ludzi w ramach rozwiązywania problemu przeludnienia.
W świecie hardware ludzkość przestała być dominującą siłą. Stała się balastem, który należy wyeliminować, a Mark trzynaście jest realizacją tej idei w jej najbardziej brutalnej formie. Jego zdolność do regeneracji i samodzielnej rekonstrukcji czyni go niemal nieśmiertelnym. Przypomina jeźdźca apokalipsy, który powraca niezależnie od tego, jak wiele razy próbujesz go zniszczyć. Niczym złowieszczy anioł zagłady robot ten nie tylko zabija, ale realizuje plan stworzony przez tych, którzy kontrolują świat. Jednym z kluczowych elementów hardware jest radio, które pełni rolę ostatniego łącznika z umierającym światem.
The man with the industrial dick, coming at you loud and clear on W A R Radio.
Angry Bob, grany przez Iggy'ego Popa, nie oferuje ani nadziei, ani pocieszenia. Jego audycje to cyniczny komentarz o upadku cywilizacji i dowód na to, że ludzkość już przegrała.
Do you know Miranda?
Never heard of the bitch.
Chuligani.
Jego przekaz stoi w jaskrawym kontraście do postaci Three Doga z Fallouta trzeciego. Mam na myśli oczywiście oryginalną, e, angielską wersję Fallouta. Ponieważ ten Three Dog, mimo wszystkiego, co spotkało świat, wciąż wierzy w możliwość jego odbudowy. Iggy Pop nie. Hardware radio nie inspiruje. Jest jak ponury nekrolog przypominający, że koniec już nadszedł, a my możemy tylko czekać, aż maszyny dokończą dzieła zagłady. Jeśli Hardware wyróżnia się czymś na tle innych filmów sci-fi, jest to jego niepowtarzalna atmosfera. Stanley stworzył świat, który wygląda, jakby ktoś wziął każdy postapokaliptyczny film lat osiemdziesiątych, przepuścił go przez filtr rdzy i okleił taśmą klejącą. Wszędzie są spawy, metalowe kraty, jarzące się na czerwone monitory i radioaktywny pył, który nadaje wszystkiemu złowrogą poświatę. Mark trzynaście to mordercza maszyna, która wygląda, jakby została złożona w pośpiechu z części znalezionych w piwnicy George'a Lucasa. Ale to właśnie ta surowa, praktyczna estetyka sprawia, że jest jeszcze bardziej przerażający. Nie ma tu komputerowych efektów, które mogłyby wyglądać jak coś wyciągniętego z taniej gry na PlayStation. To animatronika i efekty mechaniczne nadają robotowi fizyczną obecność. Skrzypienie, chrzęst i jego nieludzkie ruchy sprawiają, że Mark trzynaście wydaje się niemalże żywy. Oczywiście niektóre efekty specjalne nie przetrwały próby czasu i wyglądają, jakby ktoś posługiwał się starą Nokią albo <laughs> kalkulatorem. Ale jeśli Mad Max mógł działać na silniku złomu, to Hardware jest punkową odpowiedzią na Terminatora.
W Hardware nie można pominąć postaci Lincolna Weinberga, perwersyjnego sąsiada podglądacza, który obsesyjnie obserwuje Jill przez teleskop. Jego seksualna fascynacja bohaterką jest nie tylko obrzydliwa, ale też odzwierciedla głębszy problem świata przedstawionego w filmie, mianowicie nadzór, manipulację, a przede wszystkim uprzedmiotowienie jednostki. Lincoln, podobnie jak Mark trzynaście, traktuje Jill jako coś, czym można dowolnie sterować. Jego śmierć z rąk robota jest niemal ironicznym aktem sprawiedliwości. Kiedy sam zostaje sprowadzony do roli bezwolnego obiektu, przestaje być panem sytuacji i kończy jako kolejna ofiara systemu, który sam współtworzył. Podsumowując Hardware, można powiedzieć, że jest to dystopia, która bardzo mocno smakuje rdzą. Czy Hardware to wybitne kino? Bynajmniej, to film niskobudżetowy. Czy jednak jest jednym z tych filmów, które wciągają w swój brudny, zardzewiały świat i nie wypuszczają aż do napisów końcowych? Absolutnie. To jest horror science fiction, który jest surowy, brutalny i w jakiś dziwny sposób hipnotyzujący. Jeśli kochacie postapokaliptyczne klimaty, estetykę lat osiemdziesiątych i filmy, które pachną przetartym, skórzanym płaszczem i spalonym olejem silnikowym, Hardware to obowiązkowa pozycja. Świat w nim przedstawiony nie tylko wytrzeszczy wam oczy, ale i położy je na stole. Dziękuję bardzo za słuchanie i oglądanie. Mam nadzieję, że podobała wam się ta recenzja. Jeśli tak, proszę zostawcie suba i dajcie łapkę w górę. Jeśli nie, dziękuję, że byliście, dziękuję, że obejrzeliście. Dajcie znać, co można byłoby poprawić.